Piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo. Dawno, dawno temu, w historii daleko, gdy do picia było chyba tylko mleko, żył raz sobie człowiek, co zwał się Jasiek Kiep i stworzył cudowny chmielowy napój, po którym szumiał łeb. Hej, to pewnie był uczony, co rozum miał za stół i zawsze wielkie dzięki będziem składać mu. Popatrzcie, co nam dał, dał szczęścia nam paliwo, niech żyje nam nasz Jasiek Kiep, który wynalazł piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo. Ajkena bęben trowi pap, a także szczur pijany. Jednego możesz być pewien, tam browar Jaśka jest lany. Więc chłopcy i dziewczęta, o 11 dajcie stop i Jaśka wspominajcie, bo fajny był to chłop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hej, to pewnie był uczony, co rozum miał za stół i zawsze wielkie dzięki będziem składać mu. Popatrzcie, co nam dał, dał szczęścia nam paliwo, niech żyje nam nasz Jasiek Kiep, który wynalazł piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo. Zamieszaj kijem beczkę słodu i chmielu sypnij w połowie. Od takiego smarowania rozjaśni ci się w głowie. 40 kufli dziennie zabije każdy ból, a koszt to 8 pensów tylko i podatku pensa pół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hej, to pewnie był uczony, co rozum miał za stół i zawsze wielkie dzięki będziem składać mu. Popatrzcie, co nam dał, dał szczęścia nam paliwo, niech żyje nam nasz Jasiek Kiep, który wynalazł piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo, z pianką pyszne piwo, niech żyje Jasiek Kiep!